Cześć widzowie, z tej strony Filob 485 i dziś będziemy grać ponownie w Diamond Hollow 2, tak. Drudzy panowie, nie wiem, szmigole i szmigolaste, kanciastoporte. To będzie już ostatni chapter, tak jest. Siódmy chapter czeka na nas. This one, this one, this grey. To jest jakiś... Tu będzie w ogóle... Tu będzie w ogóle tego? Jaskinia jakaś? Nie wiem, bo to wygląda na jakąś bazę, nie wiem. Tak. Siódmy chapter czeka na nas, guys. Ostatni odcinek prawdopodobnie z tej gry. I co? Lecimy, lecimy, zobaczymy, co będzie. Uuu. Czekaj, he, he, he. If I got you right where I want to. Don't be afraid. He have never expect us make this far and coś tam. Okej. Czyli nie pokonaliśmy go. Bo teraz gadał ten dziadek. Oh boy. I tu w ogóle to nie jest jaskinia, co jest? To jest jakaś baza. Alright, alright. Ja tu nadal sprawdzam, czy są jakieś rzeczy, co nie? Tutaj ukryte. Okej, okej. Nic nowego na razie nie ma. Te piły i te różne platformy. A nie, piła nas nie dosiągnie. Okej, okej. Alright, alright. Zobaczymy, jak damy radę. Ale na razie nie jest... O, ciężko. <laughs> Na razie nie jest ciężko, prawie, prawie bym oberwał. Ale serio, polecam tą grę, ta gra jest very good. Dobra. Piły tu widzę, że na razie... Piły są najgorsze na razie. Albo TT. Albo te pułapki. Okej, okej. Oberwałem. No. Czat. Aj. Oberwałem już na start prawie. Najgorzej, jakby pająk był gdzieś tu, a pająków właśnie już tu za bardzo nie ma chyba. Slimy to wszędzie są, naprawdę, slimy to wszędzie są. O nie.
O, tam checkpoint widzę, że jest. Nice, nice, nice. O! Czekaj, that's X-ray scope chip will allow to send the ray so gave when hiding RS world can hold ray hold shift. O! Co? Nie! Okej. Czekaj. Wow, i tu można przez ścianę widzieć. Okej, fajne to jest. No w sumie to jest X-ray, no to wiadomo. Ale yo, nice, nice. Nie wiedziałem, że będzie takie coś w tej grze. Nice, nice, nice. Okej, niszczymy. Fajnie, fajnie. Uuu, ekipa slime'ów. You are die now. Hi, hi, you are die. O, kryształ. Ale znalazłem ten kryształ. You are die, not be surprised. Okej, okej. Alright, alright. O, damn. Tutaj może być troszkę ciężej już. Chociaż nie, to jest wszystko takie łatwe. O, szare, takie czarne te klejnoty. Wait, wait, wait. <gasps> O, widzicie? To jest mega fajne. Właśnie takie sobie pomyślałem, ej, przecież mogę X-raya użyć. To jest fajne, ciekawe, fajne to jest. Tutaj też może będzie? Yo, ej, czekaj, co? A, no tak, w sumie mam tego double jumpa, to z łatwością mi się uda. O, jestem na hita w ogóle. No, no, no. Don't kill me. Nie. No. <laughs> Nie. Dobra, trudno się mówi, trudno coś też się mówi. Shift, a może tutaj właśnie coś ominąłem? Nie. Nie, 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 tego nic nie ominąłem. Fajne teraz to jest, bo można teraz sprawdzać, gdzie jakieś rzeczy, na przykład te kryształy, co nie ominąłem.
Tutaj tylko to było. Dobra, dobra, speedrun, speedrun, guys, speedrun. Oj, ja nie mogę. Co ja robię? I'm crazy, I am crazy, śledź, I'm crazy. Kurczę, ale się to pojawił. Wait, wait, wait. O, te odbijające, no właśnie. Czekaj, czekaj, najpierw tego, o. Tu, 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 tu. Może tutaj? Dawaj, dawaj, let's go. Fajnie, jakby dało się zepsuć tą piłę. Nie wiem. Dawaj, dawaj, sztonks. Muszę tam jakoś. Kurczę. Alright, alright, fine. Yeah. Hello, stinky puppies. A po prostu idziemy i tyle. Po prostu idziemy i tyle. Let's come here. W ogóle dziwi mnie też w sumie, że jeszcze szpaki tutaj latają. Nie wiem, chociaż. Dobra, omijamy, omijamy. Jejku, naprawdę tyle HP mi zabrało. No to nieźle. W sumie to jest ostatnia kraina, to nie ma się co dziwić za bardzo. A wystarczyło takie coś zrobić, tak jak ja. Okej, czyli tam będzie. Alright, alright, alright. Nie, jak teraz zginę, to ja nie wiem. Alright. Tutaj, okej. Nice. Nie, tu nic nie ma.
O, tam coś będzie chyba. No szpak. O, no nie wiedziałem. Okej. Tutaj do lawy spadł, no nieźle, no nieźle. Nieźle, nieźle Donkowski. Smudgebook. Don't give up, we're almost here. I can't see the light of our new lives already. Okej. Czy jesteśmy blisko do bossa? Czy jesteśmy blisko końca? Że światło chyba widzi. No. Okej. Uuu, ciekawe, jaki będzie boss fight. Bo raczej będzie, no. Chyba może będzie ten doktorek. Auć! Ja nie mogę. Prawie bym zginął. No, very bad. Oh, nice. Ej, that's pretty good. Okej, tutaj będzie ukryte miejsce. Yes, sir, yes, sir. O, nie! Nie, kurczę. I znów muszę, no dobra. Speedrun, speedrun, najwyżej znów zginę. Tak, on to samo mówi tam to wcześniej. Ja, ale goofy ze mnie. Goofy stonks. Sorry, sorry guys. Nie, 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 nie. Nienawidzę cię, ty pomarańczowy stworze. Stworze. Jest w stworze. Nie. No, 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 don't kill me, don't kill me, don't kill me. Boom, headshot. Hasta la vista, baby. Okej, atakuję go, atakuję go. Nie, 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 nie. Ja nie mogę, znów tak samo zginąłem. Dobra, to ja nie wiem. <laughs> Ja nie mogę. Ale goofy ze mnie. Goofy stonks.
Nie no, wiadomo, ostatni chapter musi być najtrudniejszy ze wszystkich. Ale ja... Kurczę, dosłownie prawie na hita. To szalone, co nie? Praktycznie jest on od chyba każdego prawie na hita, co nie? O dobra, wreszcie. <laughs> Wreszcie. Czy coś tu jest? Nie. Nic tu ukrytego nie ma raczej. O, tutaj jest. Czy gdzie? A, tutaj. Okay. Thank you, Stonks. Moim zdaniem najbardziej wkurzające takie potwory to są te pomarańczowe. Okej, dobra. No to tak się bawicie. Tak się bawicie, smerfy jedne. Goblins house'y. To pożałujecie. Pożałujecie tego. Pożałujecie tego. You has been dunked. O, myślałem, że oberwę, ale ja. Prawie, że. Dobra, speedrun. Widzicie, jak ich robią? To ja już, kurczę, się aktywuję. To już nie są żarty. To już, guys, to nie są żarty już. Tak się bawią, no to mają za swoje. Tak się bawią ze mną, to mają za swoje, no. Sorry, guys. Ej, ale się ukrył. To było akurat Big Brain. A nie, nie mam ze mną żartów już. O, tam jest coś. Czekajcie. Nice. Okej.
Dobra, checkpoint mamy. Nice, nice. You has been gnonged. Ja nie mogę, jestem na hita. <laughs> Co ja zrobiłem? Zapomniałem, że raser tu jest, którego nie zepsułem. Brawo, brawo dla mnie. Brawo. Okej, slime. Teraz zauważyłem, że slimy najwięcej robią. Że po prostu zabijają teraz mnie co chwilę prawie teraz. Jejku. Damn bro, damn bro, damn bro. Ja. Coś czuję, że jestem blisko bossa na 100%. Na tego na 100%. Jejku, tu jest szalone, co ja robię? Czy ja to coś tu jest? Nie, nie ma nic tu. A, mogę. Sztonks. Jeszcze ty, pomarańczowy robalu. Ciebie tu już nie chcemy akurat. Sorry, sorry. A ty jesteś przesada, to jest przesada z tym. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy? Pozwalamy wszystkich. Tak jest, łatwo. Łatwo? Filip, łatwo? Zapomniałem, że mam triple jump. Ja zawsze czuję, że mam tylko double jump. I tyle. Okej. Nice, nice. Almost there.
I właśnie już jestem w dobrym miejscu. No. I to było trochę takie, wiecie, takie troszkę najgorszy part to był na razie. Co nie, musiałem uważać na wszystko, tyle tych pułapek było. O, nice. A w sumie jest ten. Czekaj, czy ja checkpointu jeszcze nie mam? Ej, jak tu zginę. Jak ja tu zginę, to ja będę musiał jeszcze raz ten duży tor robić, ten. O no, o no. A chyba zaraz checkpoint będzie. I need checkpoint. Yes, I need checkpoint. Where's checkpoint? Jestem na hita w sumie. O no, czekaj. Czekaj, czekaj. Będę musiał tak przeskoczyć przed lawą. Przez lawę. A to nie było ciężkie. Dobra. Checkpoint. Nice. Dobra, mamy checkpoint. Du, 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 du. Tutaj takie ten. Taki labirynt, jak to mówię na to. Dla mnie to są takie labirynty. Trochę. U, to jest takie małe przejście takie. Okej. A nie, to jednak duże. Okej, tam będzie. Alright. No. Nie, bo ja tak uważnie sprawdzam, czy coś serio jest tam, bo naprawdę. Mr. Bombastic, she's so interesting. Okej, tylko tam będzie. Nigdzie indziej nie będzie ukrytego miejsca. Ej, zauważyłem, że ta mapa akurat długa jest, co nie? Czy tylko mi się wydaje? Taka jedna z dłuższych. Interesting, interesting, interesting.
O kurczę. O kurczę, jestem na hita. Mam jedno życie. Chat. I think I die. Don't worry, Stonks, you don't die. Thank you, Stonks. Thank you. O, życie, tak. Najlepsza rzecz, jaką odkryłem z tego czasu. Jest, mam plus jedno życie więcej, nice. A to nie jest takie jeszcze bardzo, bardzo ciężkie. O kurczę. O dobra, nieważne. Ja. Mr. Bombastic. O kurczę, zapomniałem, że jestem na hita. A tutaj widzicie, co tu się dzieje? Oh boy, oh boy. Very, very, very bad. You are bad. You are bad, you are not. Nic tu nie ma. O, dobra, warto było wiedzieć. Kryształ. Czy tam będzie boss fight? <gasps> Tam będzie boss fight! Guys, ostatni chapter. Oh boy. I nagle takie ginę, co nie? I spawnię się na tym, i spawnię się tak daleko. Dobra, guys. Mamy checkpoint, mamy bardzo dużo pieniędzy. O kurczę. To ulepszymy sobie. Chyba będę ulepszał sobie ten Prime Gun i ten. Musimy serio zastanowić się, co tu ulepszyć. Prime Gun. Ej, mam pomysł, wiecie co? Power. Let's go! Ulepszyłem Prime Gun na maksymalny power. No i to ja rozumiem. Jeszcze speed może. O, ile jest dosłownie tylko Twin nam został, a nie wiem, co robi Twin. To też sobie ulepszę. <laughs> Dobra, Prime Gun mamy ulepszony na full. Jeszcze jump może. Defense, dobra. I am ready, dobra. Mam najbardziej ulepszony pistolet teraz. Wow!
Ten pistolet nawet strzela teraz dwoma strzałami? Ej, dobra, ciekawe, ciekawe. Czekaj, czy ja... A jak będę miał ten pistolet tutaj, co nie, bo on normalnie strzela trzema pociskami, a jak ulepszę go na full, to będzie może cztery strzały naraz. Ej, to by było mocne. Dobra. To on! Ej, serio, ja nie mogę, na początku musiałem oberwać przez piłę, co jest? Nie mogę go atakować? A, muszę potwory zabić i później dopiero, okej. O nie, czy to będzie taki boss? O no. O kurczę. Rasery się zbliżają, nie podoba mi się to, a dalej go nie mogę atakować. O nie. Nie, najgorsze te, najgorsze te. To są najgorsze, o nie, co tu się dzieje? O no, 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 no. Leave me alone. Te rasery się normalnie ruszają. Chodźcie, chodźcie do mnie. Nic wam raczej nie zrobię. Nie, to żartuję. Pa, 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 pa. Idziemy tu. Kurczę, oberwałem przez piłę. Eją, deją, deją. Cwaniakuję normalnie. O dobra, mogę go atakować. O dobra, już nie. Ja dosłownie tyle mu zadaję, że w sekundę. W sekundę mu... Jego... Okej. O no, o no. O stonks, chat, chat, I think we kupsztal stonks. Dobra, dobra, co się dzieje? O dobra, 3, 3, muszę niszczyć, tak? Nie. Co tu się dzieje? Co jest? Go ahead, finish me off, I dare you. No, I'm sorry, I can't do it, sword, I never harm another human. We made it toward his lap and let's just leave me him down here to rot. Co? Nie gadaj. Czekaj, co? Ha, ha, ha. I appeared to have understand your real saga per house you can use after with a little report mining i coś tam. Co? And now to finish off this Bexy. No emergency elevator activate. Co? You are an anything little machine, you know that, but no matter leave got to.
Co jest? Jestem na wolności. No, I don't want to kill. Ja, ej nie. Chapter complete. Ultimate. Yo, tak się to zakończyło. O, nice, nice. Ej, to było mocne. Mocne zakończenie. Przeszliśmy całą grę. Wow. Oh boy. Nie spodziewałem się, że tak łatwo mi pójdzie. Nice, nice. Pokonaliśmy tą całą grę. Nice, very cool. Siódmy chapter, ostatni. Jakieś tu rzeczy dostałem w ogóle. Escape mode. Wait, wait, boss rush. O, tutaj jakieś inne rzeczy mam. Mogę robić. Dobra, widzowie. Przeszliśmy właśnie Diamond Hollow 2. Powiem tylko jedno. Very good game. O dobra, jestem śmigul, jestem. Ogólnie naprawdę fajnie mi się grało, tylko ten boss ostatni był taki trochę. Znaczy nie. Ten ślimak był wkurzający trochę, ale dałem radę, no. Ja nie mogę. Dobra, to trzymajcie się, widzowie. I to jest na tyle. See you next time. Good night!